Trzy, dwa, jeden, zapraszam Was. Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj haul, zakupy, e, małe, spontaniczne zakupy z D M-u oraz z Kika. Tylko z Kika czy z Tediego również, no nie wiem. Trochę pierdołów, słuchajcie, bo e, wskoczyłam do D M-u po dosłownie dwie rzeczy, e, ale kupiłam oczywiście więcej, e, i do Kika, gdzie kupiłam pierdołki, pierdółeczki, ale chciałam Wam pokazać, może coś komuś się spodoba, może ktoś coś potrzebuje. Także e, zaczynamy od Kika może. Były takie, wiecie co, cienkie czapeczki z psim patrolem dla dziewczynki, e, ze Sky oraz tutaj z tymi trzema innymi pieskami dla chłopca. E, może jakościowo wcale nie są zbyt fajne, ale wiecie co, tak na jesień, na wiosnę, przejściowe takie czapusie, przecenione z czterech euro na jakieś kilkadziesiąt centów, więc pomyślałam, że wezmę dla dzieci naszych. Mm, nie wiem, czy się nam przydadzą, czy będziemy w nich chodzić, ale wzięłam. Kolejna, y, jakże potrzebna rzecz to jest, słuchajcie, taka figureczka. Wiecie co, większość tych rzeczy kosztowała pięćdziesiąt centów, one były większość y, z przeceny. Y, taka figurka to jest y, gumka do ścierania, gumka do ścierania ołówka z My Little Pony, czyli taki kucyk. Y, nie wiem, albo nam się przyda, albo komuś ją podarujemy. Większość z tych rzeczy gdzieś tam y, w zamyśle miałam albo dla kogoś je dać, albo mm, dla moich dzieci, którymi się opiekuję, do jakichś tam rzeczy plastycznych i tak dalej, rzeczy plastycznych. No ale dalej. Takie dwa puszki. Jeden, słuchajcie, one były, nie wiem, pierwotnie po dwa albo trzy euro. Takie zawieszki, takie wiecie, breloczki. Jeden taki fioletowy z ogromną metką. W ogóle ta metka jest większa niż to cała. Taki ala jednorożec z takim rogiem. No uroczy, słodki, za kilkadziesiąt centów. Pomyślałam, że jakaś dziewczynka na pewno chętnie go przygarnie. Kolejny to jest taki właśnie niebieski, granatowy z różowym, też taki dziewczyński. On pierwotnie kosztował dwa euro, na pewno ja zapłaciłam za niego, nie wiem, pięćdziesiąt centów albo pięćdziesiąt pięć, także spoko. Kolejna rzecz to są takie malutkie, urocze spinusie. E, one też były bardzo taniutkie, dla dziewczynki do włosów, spoko, przydadzą się, bo one się zaraz, wiecie, wycierają, psują. E, Bagatela, wspaniała rzecz, czyli żel antybakteryjny o zapachu e, cytryny z taką zawieszką w takim pokrowcu. Jeżeli się skończy, to można sobie tutaj wlać, bo to jest odkręcane, e, więc buteleczkę można sobie napełnić jakimś innym środkiem dezynfekującym. Jedno euro takie coś kosztuje. Teraz oczywiście wiecie, żele antybakteryjne, dezynfekujące to jest towar deficytowy. No ale niektórzy mają szczęście. Ja na swoim kanale, jeżeli ktoś ma ochotę, mam filmik, jak zrobić e, własny żel antybakteryjny, także zapraszam do oglądania, jeżeli ktoś ma e, ochotę.
Kolejna rzecz, którą kupiłam, to są naklejki, słuchajcie, to są naklejki na jajka, ale wzięłam je, bo tutaj jest, słuchajcie, sto osiemdziesiąt sześć sztuk za pięćdziesiąt pięć centów one kosztowały, z jednego euro, przecenione. Wzięłam je, bo to są piękne serduszka, kwiatuszki, jakieś takie kolorowe paseczki, także naklejek w domu, gdzie są dzieci, nigdy za wiele. Kolejne urocze, śliczne naklejeczki to są takie z takimi różnymi kotkami i one mają takie naklejki w naklejkach, one są takie a la trzy D i one się tak, widzicie, o, ruszają w środku. No śliczne, urocze, no wiecie co, dziesięć centów one chyba kosztowały, a pierwotnie pięćdziesiąt dziewięć centów, więc dzieci się cieszą, dzieci chętnie kleją takie rzeczy. I kolejna rzecz, żeby moje dzieci, te, którymi się opiekuję, jak również z rodziny dzieci, jak moja córka i wszystkie dzieci, które mi się w życiu <laughs> nawiną, e, uwielbiają, to są, e, słuchajcie, tatuaże takie. E, tatuaże z różnego rodzaju motywami. Jeden taki blat tatuaży to jest dwanaście sztuk chyba. W sumie nie wiem, ile tu jest. Tak, dwanaście sztuk. Kosztuje pierwotnie pięćdziesiąt dziewięć centów. One były wszystkie przecenione za, patrzcie, dziesięć centów. Więc sama cena regularna jest taniutka, a po przecenie to w ogóle, więc nabrałam ich mnóstwo. Porozdaję dzieciom. I mamy Hello Kitty, jest Mickey Mouse, jest Minnie Mouse, jakieś księżniczki, jest Kubuś Puchatek, są y, te My Little Pony, są autka, więc dla każdego coś fajnego. Y, za taką cenę to jak najbardziej się opłaca je kupić. Kolejna rzecz to są farby akrylowe w takich tubkach. Y, je się opłaca kupować w Kiku, w Tedim i w tych tanich sklepach, ponieważ tam one są tanie i jest dużo kolorów. I ja je kupiłam dodatkowo też na przecenie. Będę je potrzebować do takiego D I Y projektu, będę robić taką tablicę sensoryczną dla dzieci. Ehm, także o, może właśnie bylibyście zainteresowani, jak ja to będę robić, to może nagrałabym Wam jakiś filmik, dajcie znać, jeżeli ktoś chce. Chociaż może nagram, bo myślę, że to ciekawe dla osób, które mają pracę związaną z dziećmi albo po prostu mają dzieci. I wiecie co, coś, co mnie strasznie zaintrygowało i zainteresowało, e, otworzę Wam. To jest, słuchajcie, woda toaletowa, tak? Tak. Kosmetika Fanatica. I to jest, słuchajcie, zapach, woda toaletowa unisex. I ona pierwotnie kosztowała euro pięćdziesiąt dziewięć, czyli euro sześćdziesiąt. Tu mamy dwadzieścia mililitrów, ale ja ją kupiłam dla tego opakowania, bo słuchajcie, takie malutkie opakowanie. Ja nie jestem fanką jakichś zapachów unisex, ale takie malutkie, cieniutkie opakowanie. Tutaj się psika, cyk, o, pięknie rozpyla, pachnie. I słuchajcie, ten zapach. Ja nie jestem fanką, tak jak mówiłam, ale on naprawdę jest naprawdę uroczy i na bardzo fajny. Nie wiedziałam, że to w ogóle takie może być fajne, no ale psiknęłam sobie, mówię, za dziesięć centów, choćbym miała tego, nie wiem, nie używać, to i tak jestem ciekawa po prostu tej buteleczki. Yy, I wiecie co, do torebki, malutki, taki fajny zapach, jak najbardziej polecam i, i pachnie naprawdę świetnie i się bardzo długo utrzymuje, bo jak nie psiknęłam w sklepie, to wiecie co, całe popołudnie to miałam gdzieś na sobie i czułam. Yy, dobra, to chyba tyle z tych pierdołów kikowych.
I teraz mamy Baleę, więc tak, Balea. Y, kostki do toalety. Słuchajcie, bardzo je lubię, te niebieskie, są jeszcze z takim różowym. Te są o zapachu jakiegoś y, cytrynowym, tamte są jakieś chyba kwiatowe. One zabarwiają wodę tak na niebiesko i dwie takie sztuki kosztuje euro sześćdziesiąt, euro czterdzieści, coś nie wiem. Coś takiego, bardzo tanie i spoko, wydaje mi się, że są całkiem ok. Taka malutka Balea Sprühde Badetab, taka tabletka do, y, do kąpieli o zapachu granatu. Y, ona kosztuje, nie wiem, kilkadziesiąt centów, czterdzieści parę centów albo mniej, nie, nie pamiętam dokładnie ceny. Dla mojej córki, ona lubi tam się czasem potaplać w wodzie, jak się kąpie. Worki na śmieci też bardzo tanie, w D M-ie zazwyczaj kupuję. E, patyczki do manicure z Essence, ale nie kupiłam ich, słuchajcie. One są zdobyczne. Na parkingu, jak pakowałam zakupy do samochodu, to obok samochodu mojego leżało całe zapakowane opakowanie. Podejrzewam, że komuś po prostu wypadło. No więc sobie je zgarnęłam, bo takie patyczki się przydadzą, tak? Milś, milś, co ja chcę powiedzieć. Yy, zwykłe mydło w płynie. Yy, ono kosztuje około pięćdziesięciu paru, sześćdziesięciu centów. Yy, I to jest to nie w butelce, tylko w ten yy, wkład. Yy, ja sobie go przelewam. Yy, I to, co, co właściwie poszłam do D M-u, to jest Mosquito Free, czyli taki spray yy, odstraszający owady i insekty wszelkiego rodzaju. A wiecie co, no y, miałam kleszcza i dlatego poleciałam po to do D M-u. To kosztuje około trzech euro, albo niecałe trzy euro, albo trzy euro z groszami. I to jest sto mililitrów, taki spray. Ym, I on działa przeciwko komarom i przeciwko kleszczom. Tutaj pisze, że odstrasza na około osiem godzin komary i około cztery godziny kleszcze. Wiecie co, szczerze powiedziawszy, nigdy czegoś takiego nie stosowałam i nie miałam. Nie wiem, czy to w ogóle działa, czy to się sprawdza. Wiele osób mówi, że to kompletnie nic nie daje, ale jak nie spróbujesz, to się nie przekonasz, jak to mówią. I ja chętnie spróbuję, bo ja, jeśli chodzi o kleszcze, to mam wstręt okrutny. O ile komarów tutaj w Niemczech u nas praktycznie w ogóle nie ma, z czego jestem przeszczęśliwa, bo wiem, że w Polsce w zeszłym roku, w zeszłe lato była okropna plaga. Tak tutaj praktycznie w ogóle nie było, co mnie niezmiernie cieszy. No ale kleszcze, słuchajcie, kleszcze to jest dramat, dramat totalny. Yy, skoszona trawa, słuchajcie, zero praktycznie krzewów w ogródku naszym i spaceruje mi sobie po ręce ten kleszcz. A wiecie co, tylko się pobawiłam z córką, pograłyśmy trochę yy, w piłkę i trochę porobiłam w moich truskaweczkach tam sobie na działeczce, nic poza tym. I słuchajcie, no masakra, ja nie wiem, te kleszcze to jest dramat, no ale dalej, jedziemy. I jeszcze po coś, po co poszłam, to jest limitowana edycja Balea i to jest taka szminka, właściwie to jest pielęgnujący y, balsam do ust z peelingiem i o, o zapachu kokosa, pięknie pachnie. Jedyne, co mnie denerwuje, to jest to opakowanie. Słuchajcie, patrzcie, tu jest jedna szmineczka. One są normalnie w takie mniejsze kartoniki pakowane. Nie wiem, czy to dlatego, że ta limitowana edycja. Taki wielki karton, że zmieściłoby się spokojnie jeden, dwa, trzy takie szminki praktycznie. Zobaczcie, pusta dziura, nie wiem po co. I taki ogromny karton na jedną szmineczkę. Czy ona nie mogła być zapakowana tak, jak zazwyczaj pakują te szminki? Te balsamy do ust? Nie wiem w ogóle, o co chodzi. No ale mniejsza o to. Mm, pachnie to bardzo ładnie, nie używałam tego jeszcze, tego byłam ciekawa. To kosztuje dziewięćdziesiąt pięć centów, także zobaczymy, gdzieś tam kiedyś Wam opowiem o tym. Kolejna rzecz, która mi wpadła, e, chciałam jeszcze inny, inną wersję, ale nie było, to jest witamin C Booster ampule i to jest ampułka z witaminą C, e, B-Routine. Jeszcze jest różowa, z tego co wiem, tylko akurat w tym D M-ie, w którym ja byłam, nie było. I one kosztują za sztukę dziewięćdziesiąt pięć centów. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Chciałam sobie tą z witaminą C wypróbować. Różowa wersja jest chyba jakaś y, rozświetlająca, wydaje mi się. Zobaczymy. Y, to jest jakiś witaminowy kik y, plus witamina C. No dobra, nie wiem dokładnie, jaki to jest skład. Zobaczymy. Y, mam nadzieję, że to zadziała i jak zadziała, to sobie kupię więcej tego. Chciałam w ogóle złożyć zamówienie w D M-ie przy online, ale wiecie co, teraz obecnie nie wiem, chyba przez to, że dużo osób y, jednak online kupuje, to nie ma wiele rzeczy, a jednak stacjonarnie więcej się pojawia. Dlatego byłam obok tego Kika, więc szybko wpadłam na chwileczkę. I co jeszcze chciałam Wam pokazać, to jest D M Bio Dinkel Cracker Sezam. To są takie cieniutkie ciasteczka, krakersiki, ich jest sto gramów yy, i to jest Dinkel, to po polsku się nazywa orkiszowe. O tak, są dwie wersje. Z sezamem, ta właśnie, oraz taka zwykła, bez żadnych dodatków. Wiecie co, pyszna przekąska. Yy, w ogóle strasznie lubię yy, tą serię D M Bio, te produkty. Bardzo często kupuję mleka roślinne albo te wszelkie yy, napoje roślinne. Ym, bardzo dobre ceny mają, skład jest bardzo dobry, ponieważ to są, to jest ta seria bio. Ym, wybór mają bardzo duży, jeśli chodzi o D M. Ym, i dodatkowo, ym, no, smakują te rzeczy, wiecie, naprawdę są smaczne. Wydaje mi się, że za ceny i za to, że jaki mają ten wybór, to warto się udać do D M-u. Jest mnóstwo, na przykład masła, y, orzechowe jakieś, czy no mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Też bardzo często kupuję mm, jakieś takie, nie wiem, y, kremy do smarowania chlebka na przykład, też pyszne, produkty wegańskie, y, jakieś takie, no naprawdę dobre, y, składowo rzeczy. Także dzisiaj mam tylko tyle z tego, ale no dziękuję Wam za uwagę, tak czy siak. Mam nadzieję, że może ktoś coś podpatrzy w tych moich jakże spontanicznych i praktycznie niepotrzebnych zakupach, ale wiecie, takie pierdółki, tak jak na przykład dla dzieci tutaj, ja to wszystko sobie wykorzystam, odłożę gdzieś tam, a zaoszczędziłam, bo tak jak mówię, większe rzeczy na promocji.
Mm, w D M-ie też jakoś się nie rozpędzałam, bo raz, że byłam tylko chwileczkę, a dwa, że y, staram się zużywać to, co mam, a zapasów mam oczywiście mnóstwo, jak to zwykle. Także tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do jakichś pytań ewentualnych i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa, cześć, trzymajcie się.